In a world so vast, where I feel so small, I'm searching for a place where I can stand tall. Through the chaos and noise, I'm lost in the crowd, but deep in my soul, I know I'll be found. I'm looking for a sign, a guiding light to see, a place where I can be truly free. At peace.
Dzień dobry, dzień dobry w nowym filmie na naszym kanale. Mamy tu wełnę, a to oznacza, że ocieplamy dach. Już idę Wam pokazać na górę, jak to tam u nas wygląda. O. Tu mamy już wyłożoną wełnę. A tam jest Krzysztof. Krzysztof, odezwij się. Krzysztof.
Co?
Odezwij się.
Co?
<laughs> Bo nagrywam, a cię nie widać.
A bo ja tu schowany za świerkami.
No, naciąga folię, a ja impregnuję deski. Dobrze, więc zejdźmy z tej drabiny. No, tutaj mam deski, tu mam impregnat zakupiony w tartaku. No i znoszę z domu i impregnuję. No więc taka to praca dzisiaj.
Mamy weekend.
Niedzielę.
Niedzielę.
Koniec weekendu.
Koniec weekendu, ale u nas weekend pracowity. Znaleźliśmy ogłoszenie o dachówce. No i skusiliśmy się, tylko musieliśmy ją zdjąć. <laughs> No więc pracowity weekend. Tutaj mamy dachówkę do przeniesienia, żeby łatwiej nam było ją transportować.
Z tyłu budynku też.
Tak, z tyłu też. Ile metrów?
Tu?
Liczyliśmy? 200 będzie tej dachówki.
Tak.
Jakoś 200 metrów dachówki. No ale w dobrym stanie, nie?
Tak, tylko to jest dopiero połowa przed nami, bo jeszcze musimy ją zwieść i wyczyścić z tego betonu,
Więc musimy zwieźć, wyczyścić. Z zewnątrz też.
wyszlifować.
To wszystko musimy przenieść bliżej wjazdu.
Tak.
<laughs> Więc bierzemy się za pracę.
Bierzemy się i działamy.
Mamy kolejny etap. Folia paroizolacyjna. A tu Krzysztof. <laughs> W akcji. <laughs> W klapeczkach. O, zobaczcie, tak się pracuje właśnie na dachach.
Co? Nie tak.
W klapeczkach.
Nie w klapeczkach.
No, bardzo rozsądnie. A tutaj zobaczcie. Taki pręt wystaje, nie? Nie daj Boże.
My to łapiemy na razie tylko, bo później będzie gont i ten. No i wapniakami będzie poprzebijany, nie? To na razie łapię, żeby nam wiatr nie zdmuchnął.
Tak, na to pójdzie gont. No, gont taki zielony, ciemny.
No.
Prawdopodobnie będzie. I elewacja będzie szałwiowa, nie?
Tak, i domek się będzie nazywał sosnowy, ten, świerkowy, nie?
Świerkowy domek. <laughs> Bo mamy tutaj takie widoki przy świerkach.
Bo ze świerka zbudowany.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć dziewczynki. Nasze nowe podopieczne. <laughs> Inka i Sarenka. No, jesteście w nowym domku. Idziemy zaraz na zielone.
Chodź, Inka.
Na razie tu im zrobiliśmy takie prowizoryczne spanko. No i
Jeszcze trzeba postawić ten żłobek taki z sianki na sianko.
tak, a później się przeniosą tam za drzwi.
Dzisiaj będziemy... Tylko drzewo trzeba przenieść.
No dobra, idziemy na trawkę. Kolejny dzień.
Dzisiaj jesteśmy na drugiej działce. Pokażemy Wam, co nam się udało zrobić. Podłączyliśmy pastucha pod to ogrodzenie, bo kuna nam zabrała dwie kury. Tutaj kogut. <laughs> Kuna nam zabrała dwie kury, więc szybko zakupiliśmy pastucha i podłączyliśmy. No i tutaj mamy wydzielone też dla naszych kózek. Kózki jeszcze są takie nieśmiałe. Siedzą tutaj w cieniu sobie. Sianko mielą. O. Inka i Sarenka. Zastanawiamy się właśnie, czy nie zmienić imienia, nie? Sarence. Bo to takie dziwne. <laughs> Myśleliśmy o Matyldzie. No, ale Inka zostaje. A Sarenka może zmieni imię. <laughs> No. O, a tu Krzysztof. <laughs> Dzisiaj mamy w planach tutaj zrobić drzwi i wstawić trzy okna. Jedno tutaj, a dwa u kurek. No. Mamy 14
To nie dotknij tego pastucha.
kur. <laughs> Wiem. Ty już dotknąłeś, nie?
Tak, dzisiaj.
<laughs> Mamy 13 kurek i jednego koguta. Mieliśmy dwa koguty, ale musieliśmy jednego oddać, bo się dziobały strasznie. To znaczy no jeden, nie? Dziobał drugiego. Nie dogadywały się chłopaki, więc jeden zmienił miejsce zamieszkania. <laughs>
No, te kury takie wyskubane, bażanty takie, nie?
No, kupiliśmy je z fermy
Bo one z fermy są kupione, no.
i teraz już w miarę dobrze wyglądają, ale no
Opalone takie trochę, nie? Bo tak to były białe całe, te grzebienie miały białe.
<laughs> teraz tak, już pomału dochodzą do siebie, ale jak je wzięliśmy z tych klatek, to obraz nędzy i rozpaczy.
Teraz są szczęśliwe.
No, już teraz już tak przywykły, wychodzą z kurnika. Już prawie wszystkie wchodzą. <laughs> No, coraz, coraz lepiej. Dobra, bierzemy się do pracy. Aktualizacja po kilku dniach. Drzwi wstawione. Już wchodzimy. Pokażę Wam, czemu też nie wstawiliśmy okien. <laughs> Już sekundka, bo muszę zamknąć. O, dziewczynki. A tutaj właśnie przyczyna niewstawienia tamtych okien. Pojechaliśmy po Czesława. <laughs> Poznajcie Czesia. Czesiu to jest czysty anglo-nubijski koziołek. Czesiu! <laughs> Młodziutki jeszcze. Tu mamy Matyldę.
Już dziewczyny się trochę do mnie przyzwyczaiły i do Krzyśka. Czesiu jeszcze jest nieśmiały. Inusia. Inka. Chodź. No, moje dziewczynki. I chłopak. No więc Czesia przywieźliśmy tak nieoczekiwanie, bo mieliśmy w planach nie mieć ogólnie koziołka, capka. <laughs> Ale pani, od której braliśmy właśnie nasze dziewczyny, zadzwoniła, że chciałaby go nam oddać w okazyjnej cenie, a nawet bez pieniążków, bo po prostu to był ich ulubieniec. No a wiadomo, capki idą na rzeź po pewnym czasie i po prostu żal im było go, bo on był takim pieszczochem ich. No i zapytała, czy my byśmy go przygarnęli. No i co? No jak to my? <laughs> Oczywiście pojechaliśmy po niego. No i jest u nas z dziewczynkami. No. Tutaj kurki się grzeją w słoneczku. Kogut. Kurki też już się przyzwyczaiły. Wszystkie wchodzą do kurnika, bo na początku musieliśmy niektóre zaganiać. Tu mamy Balbinkę, weterankę. Jako jedyna ma imię. <laughs> Balbinka. Balbinka jest od początku z nami. Przeżyła atak kuny, więc no, będzie z nami do samego końca. Póki co się nie niesie, a może to się zmieni. No. I tak to u nas. Okna wstawimy w... No. <laughs> Nie, tato, idź to słowo. Okna wstawimy w wolniejszym czasie, a teraz Wam pokażę, co działamy dalej, bo ze względu na to, że mamy tutaj już trójeczkę, no to musimy im troszeczkę powiększyć spanko. Dobra, to idziemy teraz do pomieszczenia gospodarczego. Pokażę Wam, co tam się dzieje teraz. Nasze dwie dziewczyny zaraz pewnie się wykocą, więc się powiększy rodzinka. No i muszą mieć przestrzeń. Tu kiedyś bodajże były świnie, bo tutaj jest taki rynsztok. Były też koryta, więc zapewne mieszkały świnki. Betoniara przyszykowana, piasek, cement i ogień.
Wylewka zrobiona. Tak to wygląda. Jutro Krzysiek zatrze. No i będzie. Tutaj Krzysiek zrobił szalunek. I tutaj będzie z desek przykrywa. Zamiast tamtych blach. No i to tyle. Zaraz Wam pokażemy, co tutaj się dzieje. Tutaj sobie kurki skubią, a my budujemy. Cały czas budujemy. Co tutaj budujemy, powiedz?
Ten. Stoisko dla kur.
<laughs> Stoisko, bufet. <laughs> Nie, tak naprawdę to tutaj budujemy... Poczekaj, nie tnij.
Co?
Tutaj budujemy taki domek dla kózek naszych, nie?
No, żeby tu sobie schowały się przed deszczem. Sianko tu będzie w tych.
No.
No.
Tutaj, tak jak tu się kończy kurnik,
No, ja tylko bzynknę.
tak jak tutaj się kończy właśnie ogrodzenie dla kurek, to tutaj przedzielimy, żeby już tam nam kozy nie wchodziły pod ten kurnik, bo one biedne cały czas tam siedzą. Nie wiem, czy one się boją, czy co jeszcze. No więc tutaj im zrobimy takie przedzielenie, tu będą miały schronienie, no i tam będą miały Jedzonko. Wszystko, wszystko do skubania. Całą resztę działki.
No, bo one coś tam, tam im się coś za bardzo spodobało, nie?
No, albo one takie też strachliwe, nie? Troszeczkę jeszcze. No, ale już pomału wychodzą tutaj na pastwisko, obkosimy.
Nie powiem, że Karmel je zachęca też, jak tu wpadnie.
<laughs> No, Karmel też.
Nie to, że nie gryzie ich ani nic, tylko...
No, gania. Gania się z nimi, one nie bardzo chcą. <laughs>
No, ale ten koziołek, ile on ma tygodni?
A nie wiem, ale z pół roku ma.
Koziołek?
No.
Ta? Ale już się tak przodem nastawia do Karmela, nie?
<laughs> No, więc niech Karmel uważa lepiej.
Niech się nie rozpędza.
<laughs> Tak. No dobra, to my działamy i pokażemy wam, co z tego wyjdzie.